Cześć, dzień dobry wszystkim. Dziś mamy sobotę, 26 września 2020. Skoczyłem do lasu, wiadomo, jak zwykle w weekend. Zobaczyć, co przed deszczami jeszcze w lesie się znajdzie. Jakiś deszczyk w sumie w nocy delikatnie pokrapywał tutaj w okolicach. Nawet komarów więcej jest. Także zobaczymy. No, może zdążę przed tymi popołudniowymi deszczami, które zapowiadają, jakoś suchą nogą wyjść z tego lasu. No i zobaczymy. Super, super pachnie po tym deszczyku, tak po prostu tak mocno się ten las zaromatyzował, że tak określę. Po prostu ach, ekstra po prostu. Także zapraszam Was na grzybobranko i wdychanko świeżego powietrza. Na razie. I słuchajcie, stwierdziłem, że wejdę najpierw na jedną z tych polanek, gdzie zbierałem prawdziwki 13 września, wracając do auta. No i trafił się pierwszy tutaj, zobaczcie. Jest prawdziweczek pierwszy. O. Suchy, co prawda, taki, ale no zobaczymy, co z tego będzie. No tak jak wszyscy w swoich filmach pokazujecie również, że te grzybki jednak się nie poddają. No to i u mnie jakoś tutaj jeszcze przy tej suszy próbują wyrastać. Więc pójdę w stronę miejscówki z czerwonymi, na miejscówkę z czerwonymi w zasadzie. O, tu jest drugi. Zobaczcie. No i zobaczę, co tam na miejscówce z czerwonymi. Na tej, którą konkurencja odkryła. Ten to już taki słaby. To na drzewko go. I jeżeli będzie tam słabo, no to ewakuuję się do tych, których nikt jeszcze nie odkrył. No dobra, idę dalej. Chciałem wam pokazać, jest takie bagienko niedaleko mojej miejscówki z czerwonymi kozakami. Miejscówka jest tam do przodu. <coughs> Przepraszam. A tutaj przy tym bagienku pełno tych maślaków sitarzy rośnie. Sitowie po prostu.
O, bagienko takie fajne. Takie bagienko, tutaj się zwierzyna babra w nim. Pełno śladów ścieżek dochodzących, odchodzących od bagienka. Już tutaj ta woda tutaj stoi mimo suszy. No, a tam widzicie do przodu. Do przodu tam widać sitarze. Tam dalej też. No i tu dookoła też, o, tutaj na tym zwalonym drzewie i tu pod spodem w tej dziurze widzicie, pod tym pniem tam jest tego tu pełno, takie kapeluchy, o, tu w trawach pełno tych sitarzy. Już takie wielkie porosły. No dobra, lecę dalej. Jakieś siwe kozaczki tutaj się pokazywały po drodze, ale robaczywe były. Idę na czerwone. No słuchajcie, jestem na miejscówce z czerwonymi. Tu za mną jeden rośnie. Czy to sitarz jest? Znowu sitarz, tak, znowu sitarz. Zrobił mi w jajko. Ale tu przede mną jeden rośnie, taki już większawy. Większy już trochę. Miękkawy, go zostawimy sobie. Niech sobie tu rośnie. No i co? No, jeszcze jakieś się pokazują. Trochę słabo to wygląda. Tu przeszedłem już kawałeczek. Dopiero ten jeden. A ja z dwoma koszami się wybrałem. <laughs> Ale nic no. Zobaczymy. Może się trafi jakieś miejsce, gdzie się jeden kosz natrzepie. No, to jakiś maślak duży. O, ładny nawet. Weźmiemy maślaczka. O, piękny maślaczek. No, super. Dobra. Konkurencji nie słychać. Pewnie w tygodniu byli. No, tak na razie. Powiem wam, że na razie to jest, delikatnie mówiąc, porażka. Tutaj jest jeden czerwony, ale takich młodych to nie widać. Drugi na suszonkę. Stare kapcie same się trafiają. O, chodź tu. O, ten też już taki stary. A drzewo z nim. Tu jeszcze jeden, o, na Tigerze urósł. Te ludzie to. Tu jeszcze coś jest przysuszonego. O, jakiś prawdziwek nawet. <laughs> Ten też już suchy. O, tu się kryje jakiś. O, tu większy prawdziwek był, zobaczcie. Większy, tylko no też już, kurde, już. Raczej nic z tego nie będzie. Nie, też na drzewko. Na drzewko, o. A ten malutki, zobaczmy, co z tym malutkim. No i słuchajcie, ewakuowałem się z miejscówek czerwonych kozaków. Idę w lasek. Za chwilę zaraz będę podgrzybkowy. Zobaczymy. No tutaj po drodze trochę nadzieję mi przywrócił. Prawdziweczek się trafił. Może tam jeszcze też prawdziweczki jakieś będą. Zobaczcie. Ładny prawdziweczek. Wygląda na młodego. No, twardy. No fajnie. No tutaj zawsze na tej polance znajdowałem prawdziweczki. <clears throat> Więc wiedziałem w sumie, gdzie idę. No. Przejdę ją dookoła i pójdę dalej. Słuchajcie, przed chwilą znalazłem takiego wielkiego podgrzybka zajączka. Zobaczcie. Wielgaśna sztuka. I zdrowy, powiem wam. Ładny, zdrowy. A tutaj młodszego brata. Jest tutaj młodszy brat. Podgrzybeczek. O. Podgrzybek zajączek. Dobra. Szukam dalej. Ewakuuję się pomału do auta. Podgrzybeczków też tu jakoś nie widać. No sucho jest niestety. Ale miejmy nadzieję, że to popada przez tylko teraz. Dobrze, więc coś jeszcze w tym sezonie może się ruszyć, tak? Jesień już nadeszła. Już niektórzy z was opieńki koszą. Także zobaczymy, jak to szybko się zakończy w tym roku. No. Po drodze mam tutaj prawdziweczka kolejnego. No. Jest kolejny prawdziweczek. Może będzie zdrowy.
Taki troszkę powywijany. Z deka wygląda na sosnowego troszeczkę, ale no te kształty trochę ma dziwne. Dobra. Sprawdzę, czy zdrowy i idę dalej. Łosia spotkałem, nie wiem, czy go będzie widać, czy nie ucieknie za szybko. Spójrzcie tam. Widzicie go? Ładny. O, ucieka. Biegnie sobie. No, duża sztuka. Panie łosiu, poczekaj. Bo to chyba ten, którego wcześniej widziałem, ale był za daleko. Tego obszedłem. O, jest kolega, stoi. O, ucieka. Może z tamtej strony go trochę podejdę. O, stoi tam. Stoi tam go, widzicie? On stoi, o, widzicie go? O, ucieka. Ucieka mnie. Panie łosiu, poczekaj. Poczekaj, panie łosiu.
No dobra. Uciekł sobie. Nie lubi towarzystwa ludzkiego oczywiście. A ja zaraz nie trafię do koszyków. <laughs> No, on tam sobie jeszcze idzie. Zobaczcie, tutaj w takim lesie, Bóg wie co, olszyna sama w zasadzie, trochę brzozy. Rów tutaj taki idzie. Nawet jest wody trochę w nim. Także tutaj susza nie do końca dała radę. No, a tutaj o, pod tymi olchami podchodzę, mówię, muchomory jakieś? No i patrzę bliżej. No to kanie. Kanie sobie tu kurde wyrosły na tej takiej kępie przy tej olsze. No, a też takie stareńkie już suche te kanie. No, dobra. Zaraz będę przy aucie i lecę na drugą miejscówkę z czerwonymi. Tam na tą, której raczej nikt nie zna, więc mam tam nadzieję znaleźć coś jeszcze, bo póki co to jest cieniutko. No ale nic no. Poczekamy, zobaczymy. Oby tylko pogoda dopisała, to jeszcze coś pewnie urośnie do zimy. I słuchajcie, jestem w drodze na tą drugą miejscówkę. No i się trafił prawdziweczek po drodze. O. Wcześniej był jeden, ale już taki cały robaczywy był. To blisko auta było. A w sumie też daleko nie odszedłem od auta. I już tu prawdziweczek się trafił, czyli po tej stronie jakoś nie chodzili ludziska jeszcze za bardzo. O, jest taki prawdziweczek i powinien być zdrowy. Dobra, przejdę tu tędy do przodu, tą stronę miejscóweczki. Spójrzcie, muchomorki to nawet na środku drogi rosną. Czerwonych muchomorów nie brakuje. Także jeden prawdziweczek był po drodze, na razie nic. No i idę w stronę miejscówki. Spójrzcie, jest kolejny prawdziweczek do małej brzuski przytulony. Tak, o. U, jaki wysoki.
<laughs> Taki wysmukły, szczupły jak ta brzuska. <laughs> No, ale słuchajcie, tam dalej co ja widzę, to chyba jest największy grzyb, jakiego w tym roku znalazłem do tej pory. Zobaczcie, tu jaki prawus. O, stary, przewrócony. O. Tu korzeń ma twardy, słuchajcie. A, on się nadaje tylko, o, kruszył się korzeń. Nawet mrówki tam w nim zamieszkały chyba już. No. Zobaczcie, taki kapeluch wielki. No. Duży dosyć. No. To tylko na rozsianie na gałęzi trzeba powiesić. Może tu gdzieś na tej sośnie. Tutaj powieszę. O. Będzie siał. Dobra, wrócę po nożyk i idę do przodu na miejscówkę. Może tu jak będę wracał z powrotem, to trochę pokrążę po tym lasku jeszcze. Dobra, biorę tego i idziemy. Słuchajcie, opuściłem drugą miejscówkę, bo też lipa. Jeszcze jacyś panowie dwaj też tam chodzili. Same takie wielkie kapeluchy są. Albo robaczywe, wszystko już ususzone takie. I poszedłem trochę dalej tutaj od tej miejscóweczki w takie tutaj właśnie sosnowe zagajniczki z wrzosem. W zasadzie tutaj rzadko kiedy coś znajdowałem, ale trafił się teraz jeden prawdziweczek. Nawet ładnie wygląda. Tu jest drugi jakiś. No ale to też wszystko jest takie pół na pół. Tak, ten też jest suchy z wierzchu. Żeby znaleźć coś młodego, to raczej małe szanse. No ale już pokręcę się tu trochę. I niestety to będzie na wrzesień chyba koniec z grzybkami. I trzeba poczekać jednak na ten deszcz. Tutaj od strony właśnie słońca tam te chmury nadciągają. Pomału wiatr się jakiś zbiera. Może w końcu przypada coś na popołudnie, na wieczór, noc zapowiadają. No i jeszcze niedziela, zobaczymy co potem. Oby przypadało dobrze.
Zobaczcie, co tutaj się działo. Tutaj woda spływała z góry. Tak, widzicie. Z góry tu woda sobie spływała. Tu się zrobiło wilgotno. No i o. No i jest efekt. Wyrosły grzybki, tylko że człowiek jest już za późno. Już obżarte, suche. Tutaj 3, czwarty, piąty, szósty, tam siódmy. No i tutaj woda do tych rowów spływa. I tak właśnie po brzegach tych górek te prawdziwki tutaj się znajduje. No tylko teraz to jest za sucho, za późno. No ale co zrobić, no. Nie ma co się przejmować. Już człowiek się trochę nacieszył w tym roku. Może jeszcze coś będzie. Miejmy nadzieję. No i kończę na dziś, moi mili. W sumie było cienko, tak jak już wspominałem wcześniej parę razy. No ale nie tylko ja. Dziś nie nazbierałem za dużo. Spotykałem po drodze różnych też grzybiarzy i mieli cienko tak samo. Było to tutaj słabo. Także czekamy na deszczyk. No, tam fura już stoi. Czeka na mnie. I cóż, zobaczymy. Do następnego weekendu poczekamy. Poczekamy do następnego weekendu. Co nam po tych deszczach przyniesie. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!